Zatrzymaj się na chwilę. Usłysz siebie. Drzwi są jeszcze otwarte.
Widziałem, jak idziesz, jakbyś bał się zatrzymać, patrząc w dal, choć nie wiesz dokąd. Mówisz, jeszcze zdążę, ale dzień mija szybciej niż myślisz.
Nie pytasz już, co ważne, bo wszystko dzieje się naraz. A przecież cisza też potrafi mówić, tylko trzeba jej pozwolić.
Nie wystarczy żyć, trzeba być. Nie wystarczy widzieć, trzeba dostrzec.
Wejdź, póki drzwi są jeszcze otwarte, nie czekaj, aż zamknie je noc. Nie wiesz, kiedy skończy się droga, więc idź, dopóki słyszysz głos. Wejdź, póki serce jeszcze pamięta, że dobro to więcej niż gest. Nie mów jutro, jutra nie znamy, dziś jest ta chwila, dziś jest ten czas.
Czasem mówisz, znam to życie, robię co trzeba, jestem w porządku, a jednak gdzieś w środku czuję, że brakuje ci oddechu.
Nie trzeba być doskonałym, by znaleźć drogę do prawdy. Wystarczy odważyć się spojrzeć
Na to, kim naprawdę jesteś.
Nie chodzi o strach,
Chodzi o miłość, chodzi o światło.
nie chodzi o winę, bo każdy z nas może wejść, jeśli
Naprawdę tego chcę. Wejdź, póki drzwi są jeszcze otwarte, nie czekaj, aż zamknie je noc. Nie wiesz, kiedy skończy się droga, więc idź, dopóki słyszysz głos. Wejdź, póki serce jeszcze pamięta, że dobro to więcej niż gest. Nie mów jutro, jutra nie znamy, dziś jest ta chwila, dziś jest ten czas.
Nie bój się ciszy. To w niej słychać odpowiedź. Drzwi są wciąż otwarte. Jezus przemierzał miasta i wsie, nauczając i odbywając swą podróż do Jerozolimy. Raz ktoś go zapytał: Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? On rzekł do nich: Usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, a nie zdołają. Skoro Pan domu wstanie i drzwi zamknie, wówczas, stojąc na dworze, zaczniecie kołatać do drzwi i wołać:
Panie, otwórz nam, lecz On wam odpowie.
Nie wiem, skąd jesteście. Wtedy zaczniecie mówić: Przecież jadaliśmy i piliśmy z Tobą i na ulicach naszych nauczałeś.
Lecz On rzecze:
Powiadam wam, nie wiem, skąd jesteście, odstąpcie ode mnie wszyscy, którzy dopuszczacie się niesprawiedliwości.
Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, gdy ujrzycie Abrahama, Izaaka i Jakuba i wszystkich proroków w Królestwie Bożym, a siebie samych precz wyrzuconych. Przyjdą ze wschodu i zachodu, z północy i południa i siądą za stołem w Królestwie Bożym. Tak oto są ostatni, którzy będą pierwszymi. I są pierwsi, którzy będą ostatnimi.